Rozdział dziewiąty. O posłuszeństwie i uległości. Bardzo to wielka rzecz trwać w posłuszeństwie, żyć pod władzą przełożonego i nie być panem siebie. Daleko bezpieczniej jest być podwładnym niż przełożonym. Wielu żyje pod posłuszeństwem więcej z konieczności niż z miłości. Ci tedy przykrości doznają i łatwo szemrzą, a swobody ducha nie zdobędą, jeśli z całego serca nie staną się ulegli dla Boga. Biegnij tu i tam, nie znajdziesz nigdzie spokoju, aż dopiero w pokornej uległości pod rządem przełożonego. Wyobrażaniem sobie innych miejsc pobytu i ich zmianą wielu się już łudziło. Prawda, że każdy chętnie postępuje według swego zdania i więcej się skłania do tych, co z nim jednako myślą. Lecz jeśli Bóg jest między nami, trzeba nieraz dla dobra pokoju odstąpić także od swego zdania. Któż jest takim mędrcem, żeby wiedział wszystko doskonale? Nie chciej więc nazbyt ufać swojemu sądowi, ale też posłuchaj chętnie zdania innych. Jeśli zdanie twoje jest dobre, a dla miłości Boga odstąpisz od niego i za drugim pójdziesz, byle nie było w nim nic przeciwko Bogu i Kościołowi, więcej stąd odniesiesz korzyści. Albowiem często słyszałem, iż bezpiecznie jest radę przyjmować niż dawać. Może się także zdarzyć, że zdanie każdego jest słuszne. Nie chcieć atoli zdania innych uznać, gdy tego rozum i słuszność wymaga, znak to pychy i uporu.